Cześć, nazywam się Marcin Radziszewski i od ponad 10 lat wspieram średnie i duże przedsiębiorstwa w zarządzaniu zakupami energii i gazu na rynku hurtowym. Współpracuję z zarządami, działami zakupów czy działami utrzymania ruchu. Pomagam wybierać najlepsze modele zakupowe i budować strategie dopasowane do realiów biznesowych. Dzięki temu firmy mają lepszą kontrolę nad rachunkami, mogą korzystać z okazji rynkowych, ale również zabezpieczać się przed wzrostami cen. Bardzo często również pomagam firmom w realizacji strategii związanej z ESG i redukcją śladu węglowego poprzez kompleksowe umowy cPPA umożliwiające zakupy energii z odnawialnych źródeł. Na tym kanale dzielę się wiedzą na temat rynku energii, praktycznymi poradami, analizami i narzędziami, które pozwalają podejmować lepsze decyzje biznesowe. Jeżeli chcesz być na bieżąco z trendami energetycznymi i przekładać je na realne korzyści w swojej firmie, zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam.